Serwus, z tej strony Bartek, wprost z USA. W tym roku z Matura to Bzdura przygotowaliśmy pranka. Mówię ludziom, że mój brat pisze maturę z matmy i podaję im telefon. W rzeczywistości w środku jest dyziak, który zadaje im proste zadania z matematyki. Zobaczmy, jak to wyszło. Proszę pani, brat pisze z matmy maturę. Pomoże mi pani z matmy?
O Boże, nie wiem, ale co on pisze?
Bo pani Z matmy. Przepraszam, brat pisze maturę z matmy. Czy możecie mu... Bo on dzwoni do mnie z pytaniami. Możecie mu ten? Coś z kołem.
Z kołem?
Ja będę trzymał, no.
Halo?
Sorry, mój kolega pisze z matury pytanie, bo ja w ogóle nie wiem, o co mu chodzi.
Słucham?
Ej, do czego służy wielomian?
Słucham?
Do czego służy wielomian?
Wielomian?
No, do czego służy wielomian?
Wieloman?
A kto wymyślił trójkąt?
Pitagoras? Kto wymyślił trójkąt?
Nie wiem.
Czym się różni kula od koła?
Kula to bryła. Tym się różni.
Bo kółko to chyba jest namalowane, tak? A kula to jest, że no taka duża, no. I jak to było?
Aha, okej.
Kula?
No czym się różnią?
Kompletnie.
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie myślę teraz.
Myślisz, że zda? Zdasz? Będziesz wiedział?
Ta, Jak wykorzystałbyś trójkąt w życiu?
Dobra.
Matko boska. No nie wiem.
Trójkąt w życiu do sztuki. Jakaś rzeźba. Coś tam.
Okej. Coś jeszcze?
Gry komputerowe, postać z trójkątów.
Jak wykorzystałabyś trójkąt w życiu?
W łóżku.
Okej. A znasz wzór na objętość sześcianu?
Matko boska, nie. Co ty?
A czym się różnią naturalne od całkowitych?
Naturalne masz chyba od 0 do 9.
Całkowite to masz wymierne i niewymierne, a naturalne to po prostu te, które liczą się od 1.
Całkowite z ułamkami, z pierwiastkami chyba.
Aha, dobra.
Wszystkie liczby, nie?
Całkowite to nie były podzielne przez jeden i siebie samą?
Może zaraz zobaczę.
Nie jestem pewna.
Okej.
Ale źle trafiliście, bo jestem humanistą.
A czym się różni iloczyn kartezjański od mnożenia?
Iloczyn kartezjański?
No.
Kuźwa. Iloczyn skalarny to bym powiedział, ale kartezjański to nie pamiętam.
Iloczyn kartezjański? A to nie jest matma, to jest filozofia.
Nie. To jest filozofia?
No, według mnie tak.
Grubo.
No ja nie wiem, dlatego dałem tutaj.
Nie wiem.
Ciebie panią.
Bolek, dobry jesteś z matmy?
A czym jest tangens?
Tangens, nie wiem.
A z czym ci się kojarzy? To cokolwiek.
Z matmy mi się kojarzy tangens, kotangens.
Czym jest tangens?
Tangens?
No.
To jest stosunek przyprostokątnych. Przyprostokąta naprzeciwko kąta do tej drugiej przyprostokątnej.
Czekaj, tangens To są chyba dwa przyległe boki w figurze.
Wzór na kulę wpisaną w ostrosłup foremny. Znam podstawę ostrosłupa i jego wysokość.
Ale w sensie promień tej kuli?
No, no.
Promień kuli wpisanej w ostrosłup jaki? W ostrosłup jakiś tam, czy w czworościan?
W czworościan, sorry.
O Jezus Maria, no to trzeba wyliczyć.
Okej, dobra.
Czekaj, z głowy ci nie powiem.
Jasne.
Tam idzie... Nie, tam masz trójkąty podobne.
Podobne?
Tak, trójkąty podobne tam są. Wysokość w czworościanu do podstawy i później promienie kuli. Jedna do ściany bocznej, jedna do podstawy. I tam są dwa trójkąty podobne.
Stary bomba.
Dzięki, super wypadliście. Na razie. Dzięki. Stop! Czemu pan ubrał te obcisłe pantalony?
Bo biegam.
I gdzie? A pan nie szedł teraz, a nie biegnie.
No teraz mam chwilę przerwy, akurat bo mam pierwszy trening po miesięcznej kontuzji.
Stop! Wszystko w porządku?
Słucham?
Wszystko dobrze u pani?